Wysokość trawy kosić to zależy, jak lubimy, ale warunek jest jeden. Zawsze kosimy na tą samą wysokość. Codziennie robot ma kosić. Tutaj mamy trawę na dwa centymetry skoszoną, tutaj mamy na osiem milimetrów. Yy, oczywiście jak ktoś gra w golfa, lubi niżej skoszoną trawę, no to możemy zejść, tu będziemy próbować zejść jeszcze niżej, ale nie może być sytuacji takiej, że trawę mamy na kilka centymetrów i nagle kosimy ją na osiem milimetrów, bo wtedy trawa wyginie. Trawa musi być codziennie koszona na tej samej wysokości. Czy ustawimy na dwa centymetry, czy na osiem milimetrów, czy na pięć centymetrów, jak ktoś woli. To nie ma znaczenia, ale jak ustawimy, zawsze musi być tak samo koszona. Jeżeli chcemy zejść, yy, nie wiem, z wyższej wysokości na mniejszą, musimy skracać nie więcej niż jedną trzecią długości trawy i schodzić powolutku, na przykład co tydzień, co dwa o centymetr, albo tam, nie wiem, nawet mniej, o pół centymetra i dojść do właściwego poziomu, a nie tak, że trawa ma osiem centymetrów i nagle kosimy ją na dwa. Tak nie wolno zrobić. Koła muszą być gumowe, szerokie, nie mogą być to koła plastikowe, bo trawa nisko koszona, yy, nie może być koszona przez robota w plastikowych kołach. Tak jak powiedziałem, robią się kolejny, yy, robią się mikrozagłębienia, które, yy, później nóż wycina i brzydko wygląda. Kolejna rzecz to jest kwestia noża. Tutaj mamy nóż pełny, jest on wygięty, dlatego śruby nie rysują nam trawnika ani ziemi. Yy, bardzo ciężko zejść poniżej piętnastu milimetrów robotami koszącymi, które, yy, mają nożyki. W związku z tym, że wszystkie te śrubki niszczą nam trawę, yy, trawa jest poszarpana i bardzo często później choruje. Dlatego do niskiego koszenia preferujemy po-, przede wszystkim roboty, y, z kołami gumowymi, szerokimi. Druga rzecz, pełne ostrze, które jest wygięte tak, żeby śrubki nie rysowały trawy.